Witajcie kochani. Dzisiaj jestem w sklepie, gdzie będziemy patrzeć na różnego rodzaju sukienki, które są z przeceny. Są to rzeczy używane. I przede mną jest taka sukienka, kosztuje 11,99. Zobaczcie, ma tutaj taki paseczek. I jest złożona jakby z dwóch części. Góra jest troszeczkę inna, dół jest trochę inny. Jaki to jest rozmiar? To jest rozmiar, pisze mały taki, petite, size small, czyli mały. Ma taki zamek z tyłu. No, dosyć taka ciekawa. Tutaj tanie, tanie, ale zobaczymy na przykład na tą. Ta sukienka jest dosyć długa. Ma pasek taki, który pewnie się wiąże w pasie, ale taki pasek taki dekoracyjny. Te rękawki ma takie, jakby nie było ramion. Wygląda na to, że ona ma rękawy, ta sukienka, ale nie ma ramion. Jest to sukienka Calvin Klein, także i kosztuje 16,99. Ona jest z tyłu zapinana na taki mały guziczek. Materiał taki sztuczny, tak prawdę mówiąc, ale rozkloszowana taka, no dosyć, dosyć ładna ta sukienka. Znanej firmy. I jaki to jest rozmiar? Zobaczymy. Czy tu jest jakiś rozmiar napisane? Czwórka. To czwóreczka to jest bardzo mała. Patrzymy następną sukienkę. Ta sukienka to jest z bardzo dużym takim z tyłu rozcięciem, taka dekoracyjna jakby na Sylwestra. Kosztuje 7,99. Rozmiar 12, w europejski 44. No taka prosta, prosta sukienka, długie rękawy. Zobaczymy, czy jakaś to firma znana. O, co tu pisze? Divideo. Nie znam tej firmy. Następna, ta nie. Tutaj nie ma nic ciekawego. Ale zobaczcie na tą sukienkę. Takie rękawy ma. Ma koronkę tutaj. Koronkę ma i ma rękawy takie jakby wyszywane. Cała zrobiona jest jakby z takiego materiału z bawełny. Nie wiem, co tutaj kosztuje 11,99. Jest to rozmiar średni i firma Feme. Prosta sukienka, ale taka dosyć musi być ciepła też, bo to ten materiał taki dosyć grubawy. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Tu jest taka sukienka, zaraz Wam pokażę.
Sukienka wygląda w ten sposób. Jest zrobiona z takich falbanek z koronki i kosztuje 11,99. Czy jest to jakaś firma? Nie wiem, nic nie pisze. Nie widzę. Z tyłu jest rozpinana. Też na dwa guziczki. Dwa guziczki rozpinana. Dalej te falbanki z tyłu. No ciekawe, ciekawe to jest. Tutaj to nie, to nie. Tu jest taka sukienka. Pokażę Wam, tylko przygotuję ją. Tak wygląda. Wygląda sukienka dosyć ciekawie. Kosztuje 7,99 i firmy H&M. I jaki to jest rozmiar? To jest rozmiar mały. Mały rozmiar. Z tyłu jest zamek. Ciekawe. Ciekawa sukienka. Fajnie uszyta, ale mały rozmiar. Tutaj mamy bardzo fajną sukienkę, która pasuje też na Sylwestra. I ona jest z takich jakby cekinów poprzyszywanych. Ma taki tutaj taki golfik mały. I z tyłu zapinana. Kosztuje 19,99. Zobaczymy, czy to jest jakaś firma. Okay, co tu pisze? White House. To jest znana firma. Rozmiar mały też. Mały, mały rozmiar. Znana firma. Ładna sukienka bez rękawków. Bez rękawków. Może się podobać. Tutaj następna to też pasowałaby na Sylwestra. Pod biustem ma taki właśnie bardzo dekoracyjny szlaczek jakby zrobiony. I ona jest zawiązywana tak, jak zawiązywane są kostiumy kąpielowe. A z tyłu jest cena, kosztuje, ile to kosztuje? 11,99. Firma, zaraz zobaczę tą firmę chociaż. Nie mogę jej tutaj, okej. Co tu pisze? Tabu, tabu. Ładna sukienka zawiązywana z tyłu. No, może się podobać. Zobaczymy, co jeszcze tutaj takiego mają z tych sukienek. No, tu jest taka czerwona. Popatrzcie się na tą czerwoną. Czerwona jest dosyć ciekawa. Firma Freeway. Jest cała wyszywana z takich malusieńkich, malusieńkich jakby koraliczków. Kosztuje 9,99 i ona jest nowa. Ma tutaj wszystko. Tutaj, że pokazane, że jest nowa sukienka. Nigdy nie była używana. Jaki to jest rozmiar? Small. To jest mały rozmiar.
Patrzymy dalej. Tu jest taka coś w rodzaju zwierzęcego wzoru. Animal print to się nazywa. I na takich szeleczkach małych, no nie wiem, na Sylwestra to może nie, ale tak do chodzenia w lecie to tak, 13,99. Czy tu jakaś firma, zapinana z tyłu jest na zamek. Zobaczymy, czy tu jakaś firma jest. A to wszystko już jest firma XXI. XXI. Tutaj jest taka cała czerwona sukienka. Ma taki jakby pasek, czy coś zawiązywane, część taką zawiązywaną z boku. Jest z tyłu zamek, ma długi rękaw i falbanka u dołu. I co to? Ile to kosztuje? Tu jakaś cena jest? Zobaczymy. Kosztuje 11,99 i rozmiar też, rozmiar mały. Ale zobaczcie na tą sukieneczkę. No, ta niebieska może się podobać. Ma fajne takie rękawki. Ciekawa. Tu ma takie sznureczki ozdobne. Kosztuje 9,99. Rozmiar mały. Firmy Guess. To jest znana firma tutaj. Może się podobać. Ładna sukienka. Z tyłu jest zamek. Jak ktoś jest drobniutki, to taka sukieneczka ślicznie wygląda na takiej osobie. Ta to nic specjalnego. Zobaczymy tą. Ta też nic specjalnego. Tu jest taka biała sukienka. Trochę taka śmieszna. To może też nic specjalnego. Zobaczymy, czy możemy coś jeszcze fajnego zobaczyć. Tutaj nie, to nie. Ta też nie. Tu jest taka niebieska. Ta jest sukienka do samego dołu. To jest bardzo długa sukienka. I zobaczymy, kto tą sukienkę zrobił. Tu pisze, sprzedawana jest w sklepie Nordstrom. To jest drogi, bardzo drogi sklep. Rozmiar mały. Kosztuje 10,99. Tą sukienkę zrobiła firma Chelsea. Jest to sukienka z tyłu zapinana na zamek do samego dołu. No, może się podobać. Tu mamy taką sukienkę na Sylwestra, proszę bardzo, czarna, ozdobne koło szyi, ma koraliki, kosztuje 11,99. Fajna firma, Spencer Jeremy. Rozmiar jest mały, bardzo fajnie uszyta, z tyłu ma zamek. Bardzo ładna sukienka.
Tu piszę mały rozmiar, ale ona wygląda, jakby była trochę większa niż mały. Teraz zobaczymy tutaj. Zobaczymy tutaj, co tutaj można jeszcze takiego Wam pokazać. Tu jest taka sukienka. Proszę, jest ona zrobiona jakby z koronki. Pokażę Wam. Jest zrobiona z takiej koronki cała. Ma takie rękawy. Proszę, takie rękawy. Teraz te rękawy widziałam, że są modne. Nie wiem, czy ktoś taki chodzi. Kosztuje 11,99. Firma Eliza. I z tyłu jest zapinana też na zamek. Cała z koronki. Cała sukienka z koronki. Zobaczymy, co dalej. Czy można jeszcze coś takiego Wam pokazać? Tu jest taka sukienka biało-czarna. Jest zrobiona z takich bardzo świecących cekinów. Normalnie tak w sklepie widać, była po przecenie, kosztowała 17,99. Tutaj kosztuje 13,99 i z tej firmy Lauren. Mały rozmiar, czwórka to jest bardzo mała, też zapinana z tyłu na zamek. Może się podobać, ładne to. Tu jest taka sukienka. Proszę bardzo, do samego prawie dołu, dosyć taka długa, za kolanami w każdym bądź razie. Kosztuje 11,99. Co to za firma? Beige. Ciekawe, to jest rozmiar też mały. Z tyłu też na zamek. No ładna. Zobaczę, czy jeszcze coś. Tutaj jest taka sukienka, zobaczcie. Taka sukieneczka. Ona ma po bokach też cekiny. Dosyć ciekawa. Bez rękawów. Z tyłu ma zamek, zapinana na zamek. I takie guziczki ma. Jaka to firma? To jest firma Guess z Los Angeles. Ładna, ale mały rozmiar. Tu jest, popatrzcie na tą sukienkę. Ta sukienka jest też zrobiona z takiego cienkiego materiału i przypomina jakby skórę węża. Kosztuje 7,99, firmy Vibe. Mały rozmiar, bardzo przyjemna w dotyku. Fajna taka na lato. Tu jest fajna sukieneczka, zobaczcie, tej firmy Loft. Szóstka, mały rozmiar, 6,99. Ładnie uszyta, przyjemny materiał. Z tyłu na zamek, rozpinana.
Zobaczę, co tutaj jeszcze jest. To jest jakaś haleczka chyba, nie suknia. Zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj nie ma nic. Tu jest jakaś sukienka, zaraz Wam pokażę. Tu jest taka sukienka, bardzo długa dosyć. I Osos, taka firma Osos, 11,99. Też bez rękawnik, zapinana na zamek z tyłu. Tutaj jest taka sukienka różowa. Różowa, ciekawie zrobiona. Tutaj ma takie fajne kieszonki po bokach. Ciekawie zrobiona. Tutaj ma też takie coś ozdobne koło ramion. Zobaczymy, ile kosztuje. Też na zamek z tyłu. Kosztuje 9,99. Zobaczę, co to za firma. Ciężko tak zobaczyć te firmy, bo nagrywam. O, Banana Republic. To jest dobra firma. Koszt też jest mały rozmiar niestety, ale dobra firma. Jak ktoś drobny, to sobie ją kupi. Trzeba być naprawdę bardzo szczuplutkim, żeby wejść w to. Tutaj jest taka sukieneczka, też cała z koronki. Kosztuje 11,99. Z tyłu też na zamek. Zobaczymy, czy jakaś firma tu jest. Też jest firma Akira. No ciekawa, z tyłu na zamek. Tutaj mamy taką sukienkę. Cała w cekinach. No ale to też chyba mały rozmiar. Zobaczymy, jaki to kosztuje. 11,99, rozmiar mały. Zobaczymy, co to za firma. Wish, S Wish, S Wish, taka firma. Ma takie tutaj poduszki. Można widocznie chodzić bez stanika w niej, tak po prostu ubrać sobie ją. Zobaczymy, czy jeszcze coś wykukam fajnego dla Was. Ta jest ładna. Ta jest z takiego jakby z zamszu. Zamszu czarna. Tego nie widać jak nagrywam teraz, bo odbija się światło, ale jest taka bardzo ciemna. Czarny kolor. 6,99 tej firmy Zara. Zara Woman. To jest droga firma. I to jest rozmiar mały też. Zobaczymy z tyłu na zamek. Ładna, ładna sukienka.
Co tutaj jest? Tutaj nic takiego, nic takiego. Tu jest taka bordowa sukienka, ale tego nie widać. Jakoś kamera, widzę, zniekształca kolory w ogóle. Tu jest czerwona, bardzo taka gruba. To nie. Pokażę Wam może coś takiego, co by przykuło uwagę. Jak na razie tutaj nic nie widzę. Zobaczymy, co tutaj. Tu jest coś takiego granatowego, ale też pokazuje takie żółte kolory tutaj, a to wcale nie jest żółte. To jest bardzo białe. Kamera po prostu zniekształca kolory. Zobaczymy, co tutaj jest. To, ta sukienka, no to nic takiego. Ta jest taka z koronki zrobiona. Góra z koronki, dół nie. Z tyłu na zamek. Z tyłu jest na zamek. Dosyć takie ciekawe to, co to za firma. K. Anger. Nie wiem, szóstka. Też mały rozmiar. Zobaczymy. Dobra, tutaj już nic nie widzę ciekawego. Czy jeszcze do końca tutaj przejdę, jakby coś było, ale nic nie widzę. Tu jest wszystko już takie niezbyt. Słuchajcie, na dzisiaj kończę. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i po prostu do zobaczenia następnym razem. Oglądajcie moje filmy. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę miłego dnia.